Co by się stało, gdyby Słońce nagle zgasło? Nie eksplodowało, nie zmieniło się w supernową, po prostu zgasło. Osiem minut później Ziemia przestaje otrzymywać światło. Widzimy, jak Słońce znika z nieba. Po dwudziestu czterech godzinach temperatura globalna spada poniżej minus trzydziestu stopni Celsjusza. Oceany zaczynają zamarzać od powierzchni. Rośliny przestają przeprowadzać fotosyntezę. Zwierzęta masowo giną. Po tygodniu większość życia na powierzchni przestaje istnieć. Zamrożony tlen opada na ziemię jako biały pył. Planeta pogrąża się w ciemności i ciszy. Po miesiącu oceany pokrywają się grubą warstwą lodu. Średnia temperatura spada do minus stu stopni. Wulkany nadal działają, ale tylko lokalnie. Po roku atmosfera praktycznie przestaje istnieć. Gazy osiadają jako ciała stałe. Ziemia przypomina księżyc, martwa, zimna, pusta. Po stu latach wnętrze planety wciąż żarzy się cicho. W głębinach, pod lodową czapą, być może przetrwały najprostsze formy życia. Ale na powierzchni nie ma już nic. Bez słońca nie ma dnia, nie ma biosfery, nie ma przyszłości. A wszystko zaczęło się od jednej rzeczy – ciszy.